Jakub, dopiero teraz te emocje schodzą z nas, ale możemy powiedzieć jasno i wyraźnie, Jakub Wanacki na zwycięstwo.
No, tyle nastrzelałem tych goli w sezonie, że nie, no cieszę się, że wysiłek całej drużyny, mega, mega wyszliśmy znowu z ciężkiej sytuacji, bo prowadziliśmy 2-0, oddaliśmy to w dogrywce, a znowu po raz trzeci. Dużo gdzieś tam myśli w głowie się kotłowało, ale najważniejsze, że wyszliśmy z tego w tym siódmym meczu zwycięsko i możemy się cieszyć z awansu.
No właśnie, do trzech razy sztuka, bo graliśmy trzeci raz dogrywkę, wcześniej rzuty karne. No tym razem się udało, ale to był kolejny, kolejny mecz pełen dramatów.
No taki play-off. Chyba dobrze, nie? Bo dobrze to się skończyło happy endem i dobrze, ale to samo sobie mówiłem, że nie no, trzeci do trzech razy sztuka, to już nie możemy tego odpuścić i no i fajnie, no cieszymy się, bo fajna sprawa dla kibiców, też chcieliśmy się jakoś im odwdzięczyć, bo cały sezon są z nami, mega nas wspierają przez cały regularny sezon, całe play-offy, więc przedłużymy to jeszcze trochę o finał i liczymy na pewno komplet publiczności.
Ta seria pokazuje, jak ważna jest przewaga własnego lodu. Jak ważne jest to, że zajęliśmy pod koniec sezonu pierwsze miejsce i ten siódmy mecz mogliśmy grać tutaj przed własną publicznością.
Zgadza się, zgadza się. Właściwie no nie wiem, co dodać, bo też no, po to walczyliśmy cały sezon. Po to jest ten sezon zasadniczy, żeby właśnie w tych playoffach ten siódmy mecz ewentualnie rozstrzygać. Na szczęście u siebie to nam się udało, więc tyle.
Do rywalizacji wracamy już w niedzielę. Walczymy o mistrzostwo. Finał z Unią Oświęcim, z zespołem piekielnie dobrym, ale na pewno nie jesteśmy gdzieś skazani na pożarcie. Walczymy jak równy z równym.
W żadnym wypadku pokazał sezon zasadniczy, że byliśmy na pierwszym miejscu, to znaczy, że byliśmy drużyną w przeciągu całego sezonu lepszą. Teraz czas udowodnić to w finale, ale dzisiaj jeszcze chcemy się chwilę pocieszyć i od jutra zaczniemy się przygotowywać do finału.
Ta regeneracja będzie kluczowa. Dzisiaj momentami było widać, że trochę brakuje wam sił. Odniosłeś też takie wrażenie, czy...
No, siódmy mecz, 13. dzień, więc gdzieś mieliśmy prawo czuć zmęczenie już, ale po to trenujemy od kwietnia, od maja, żeby w tych decydujących momentach przechylać szalę na swoją korzyść. Więc no cieszymy się. No, być może nie wyglądaliśmy najlepiej w tej dogrywce czy w poprzedniej, ale liczy się końcowy efekt i to jesteśmy w finale.
Już na koniec. Finał przy takim wsparciu to chyba sama przyjemność.
Oczywiście, no pamiętam finały, jak graliśmy tutaj z Tychami w 2.17, chyba 2.18, jak się nie mylę, a jak się mylę, to poprawicie. Wiemy, czego się spodziewać po naszych kibicach, wiemy, jaka będzie atmosfera. My się musimy do tego dostosować i zagrać swój najlepszy hokej i grać jak najlepiej.
Dziękuję ci bardzo.